Cześć kochani, tutaj Dzidzia. Witam Was na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj sobie porozmawiam troszeczkę o powiększaniu ust. Będzie to filmik podobny do tego, na którym mówiłam o zabiegu brwi permanentnych, czyli po prostu podzielę się z Wami moim doświadczeniem i mam nadzieję, że to pomoże jakiejś dziewczynie, która się zastanawia nad zabiegiem. Będę mówić o tym, czy bolało, jak musiałam się przygotowywać, czy bym powtórzyła ten zabieg i czy żałuję przede wszystkim. Także oglądaj do końca, zaczynamy! Żeby to wszystko miało ręce i nogi, zaczniemy od tego, dlaczego ja w ogóle się zdecydowałam na ten zabieg. Otóż ja dosyć e, duże mam te usta swoje naturalne, tak jak widzicie na załączonym obrazku, ponieważ ten kwas już cały ze mnie wyszedł, że tak powiem. E, ja się zdecydowałam e, z tego względu, że ja dolną wargę mam większą niż górną i po prostu chciałam sobie dorównać. Usta nigdy nie były moim kompleksem, ale po prostu był wtedy taki szał, że każdy powiększał. To miało miejsce trzy lata temu, wtedy wszystkie influencerki jak amen w pacierzu chodziły, powiększały sobie te usta i stwierdziłam, że no może ja też sobie po prostu spróbuję, jak ja będę wyglądała. Jak wygląda wybór kliniki, kosmetologa i tak dalej, i tak dalej. Mi zależało bardzo na takim naturalnym efekcie, żeby nie miała takiego karpia. Wiecie, o co chodzi, dziewczyny, glonojady i te sprawy. Chciałam, żeby to było dosyć takie, no, że niby mam duże usta, ale że nie powiększałam. Wiecie, o co chodzi. Więc ja osoby, która będzie mi wykonywała zabieg, szukam na Instagramie, przeglądając ich całe portfolio, ponieważ naprawdę bardzo bałam się tego, że ktoś spartaczy robotę i że będę wyglądała strasznie sztucznie, a chciałam tego jak najbardziej uniknąć. Tak więc znalazłam osobę, która mi ten zabieg wykona i dostałam takie zalecenia, co, co powinnam robić przed zabiegiem, a czego kategorycznie nie powinnam. To, co powinnam, to jest to bardzo istotne, żeby się dobrze nawodnić przed takim zabiegiem. Ja już zaczęłam dwa tygodnie przed zabiegiem, żeby mieć taką pewność, że na pewno mi się to dobrze wygoi, że mi się dobrze przyjmie i że ten efekt będę miała ze sobą jak najdłużej. A to, czego nie powinnam robić, no to nie powinnam do czterdziestu ośmiu godzin przed zabiegiem pić alkoholu i coś, nad czym ja najbardziej ubolewam, ponieważ ja kocham kawę, nie można było pić kofeiny, czyli odpada Wam i kawa, i herbata. W momencie, jak dotarłam już w ten dzień do gabinetu, no to zaczęło się oczywiście od podpisania dokumentu, ponieważ to się zalicza jako zabieg taki no medyczny. Macie kontakt z igłą, z jakimś preparatem, e, tak więc uzupełniłam wszystkie dokumenty. Musiałam podpisać oczywiście oświadczenie, że nie posiadam żadnego z przeciwwskazań do tego zabiegu. Tu gdzieś Wam wkleję, dziewczyny, bo to jest naprawdę bardzo długa lista.
E, I no niestety nie każdej z nas będzie dane taki zabieg sobie po prostu zrobić. Po dokumentach przyszedł czas na znieczulenie i akurat ta osoba, e, znieczulenie wykonuje poprzez nałożenie takiego kremu. Po prostu wyglądałam komicznie, jakbym się ubrudziła po prostu śmietankowymi lodami. I siedziałam sobie około dwudziestu do trzydziestu minut w, e, poczekalni, te usta zaczęły mnie mrowić i po czasie po prostu nie czułam nic. Po czym przeszłyśmy do zabiegu. E, weszłam, ten zabieg wykonuje się na leżąco, tak jak, no wiecie dziewczyny, jak na rzęsach na przykład, tak samo, e, takie samo łóżko. E, no i wtedy przechodzimy do dania głównego, że tak powiem, tego odcinka, czyli zabieg. Em, mnie bardzo bolało, nie ukrywam. Ja gdzieś tam jestem odporna na ten ból i bym nawet powiedziała, że ponadprzeciętnej, ale jeśli chodzi o okolice twarzy, strasznie to znoszę. E, przekonałam się o tym na właśnie makijażu permanentnym brwi, e, <laughs> gdzie, gdzie po prostu kosmetolożka mi tutaj tatuowała igłą, a mi łzy ciekły ciurkiem. E, także no, jeśli chodzi o twarz, to niestety ten mój próg, e, no, gdzieś tam kuleje. E, bolało mnie bardzo i mi się to strasznie dłużyło, tylko sobie myślałam, dostałam taką piłeczkę do rąk do ściskania, żeby się odstresować i tylko w głowie myślałam, Boziu, kiedy to się skończy. Ale bolał sam tak naprawdę zabieg. Po zakończeniu ostrzykiwania nic nie bolało. Jeśli chodzi o okres gojenia, to jest już tak naprawdę lajcik. Oczywiście dostałam zalecenia od kosmetolożki, czym mam to smarować, żeby pić dużo wody, żeby nawilżać te usta, y, ale kremem, bo przez pierwsze dwa tygodnie nie można w ogóle malować ust, ponieważ no, macie tak naprawdę ranki od igły, e, więc no, nie powinnyście malować, e, ust do dwóch tygodni po zabiegu. Na samym początku te usta są o wiele, wiele większe, z tego względu, że one są opuchnięte. I tak naprawdę ten efekt po będzie o trzydzieści procent nawet, e, słabszy niż w momencie, w którym wy wychodzicie z tego, e, gabinetu. E, no to, co pojawiło się u mnie i to, co pojawia się praktycznie zawsze, no to to są siniaki, krwiaki. E, takim powikłaniem, które też możecie dostać, to są takie grudki, które się osadzają w ustach. Ja na szczęście tego nie miałam, także nie miałam z tym problemu. E, no ale te siniaki były najgorszym czymś, e, co po prostu po tym zabiegu miałam, no bo ludzie na ulicy się dziwnie na mnie patrzyli, ja też pracuję, e, z ludźmi, więc ci klienci też się na mnie patrzyli. Em, nie mogłam sobie na dwa tygodnie wziąć urlopu, czy tam siedzieć w domu, bo sobie powiększyłam usta, no to nie wchodziło jakby w grę.
Mm, no ale dziwnie się na mnie patrzyli ludzie tak na ulicy, w komunikacji miejskiej. E, no i przede wszystkim też względem tego, że te usta były takie opuchnięte, no i był taki kaczy dzióbek na początku, no bo no ta opuchlizna po prostu musiała zejść. I też bardzo ważne, ja jeszcze dodam odnośnie zabiegu, że ja po zabiegu dostałam taką jakby książeczkę zdrowia, e, kosmetolożka mi założyła i jest tam informacja, jaki preparat i w jakiej ilości został mi podany. Z tego względu... O, burczy mi w brzuszku. E, z tego względu, że jest to bardzo istotne na wypadek, gdybyście dostały uczulenie, e, bo możecie mieć alergię na jakiś składnik, o którym wy nie wiecie i w momencie, w którym, e, byście potrzebowały jakiejś pomocy albo później na przykład byście powiększały w innym gabinecie, no to jest to bardzo istotne, żebyście wiedziały, jaki prefa-, jaki preparat został wam zaaplikowany. Także zwróćcie na to, dziewczyny, na pewno uwagę. No i dostałam zalecenia do domu i, e, przede wszystkim, e, czego nie można robić, no to nie można ust składać w dzióbek, czyli odpada, e, picie z słom-, e, ze słomki, z jakiejś tam butelki, najlepiej do szklanki z szerokim rantem, żeby po prostu ten kwas się ładnie wykoił, żeby nie migrował. E, Często, e, w momencie, w którym dziewczyny używają słomek po zabiegu, to się tworzy taka tutaj u góry taka, mm, jakby grudka. Nie wiem, czy wiecie, o czym, e, o czym mówię. Może Wam wkleję tu gdzieś zdjęcie, żebyście miały taki po-, podgląd. Jeśli chodzi o trwałość zabiegu, no to szacuje się, e, tak zazwyczaj, że taki efekt uzyskuje się między pół roku a dwanaście miesięcy. U mnie to było niestety szybciej, z tego względu, że mój organizm jest, e, taki dziwny, że każdą substancję, którą przyjmuje do siebie, do organizmu, on bardzo szybko się pozbywa. Przekonałam się o tym, gdy byłam zrobić brwi permanentne, e, i po pół roku tak naprawdę już, e, brązowy barwnik naturalny wybarwił się na przykład na czerwono. Teraz mam barwnik taki bardziej, że tak powiem, sztuczny, e, i w grudniu mija rok, a już mi się też zaczyna wybarwiać, także taka jest moja po prostu uroda. E, jeśli dziewczyny wy też tak macie, no to trzeba przebadać tarczycę, bo to zazwyczaj świadczy o właśnie chorobie tarczycy. Ja wyniki zrobiłam, wszystko mam w porządku, no ja po prostu tak mam. To samo tyczy się rzęs. Pójdę na rzęsy dwa tygodnie i one wypadają. Także no taka moja uroda, cóż począć. I taki najlepszy efekt był u mnie około trzech miesięcy, gdzie faktycznie widziałam, że te usta są większe. Później już zaczęło mi wychodzić i praktycznie po pół roku już nie miałam śladu po, e, po kwasie. To było trzy lata temu około, e, i ja miałam zaaplikowane pół mililitra i ja za to zapłaciłam Żeby Wam nie skłamać, między trzysta pięćdziesiąt a pięćset pięćdziesiąt. E, jeśli idzie sprawdzić na Booksy i się cofnąć o tyle lat wstecz, no to sprawdzę. Mm, albo po prostu podam Wam teraźniejsze ceny, no bo co Was obchodzi to, ile ja płaciłam trzy lata temu, Was pewnie interesuje to, ile można zapłacić teraz, jeśli natrafiłyście na ten film. Także Wam podam ceny teraźniejsze. Ja mieszkam akurat w Trójmieście, także, e, podam Wam ceny, które tutaj obowiązują, no bo wiadomo, że to od miasta może się różnić. Czy efekt był zadowalający? Czy efekt był zadowalający? Czy efekt był zadowalający? Co ja nie mu-, nie umiem mówić po polsku? Czy efekt był zadowol-, Ja pierdzielę. Czy efekt był zadowol-, Czy byłam zadowolona z efektu? E, tak. Ja się panicznie bałam, że będę miała takie sztuczne usta, także bardzo długo wybierałam osobę, która wykona mi ten zabieg i polecam Wam właśnie przejrzeć całe portfolio osoby, u której chcecie je zrobić, ponieważ no, będziecie musiały się męczyć z tym efektem, jeśli pójdzie coś nie tak. Mówi się, że można zawsze rozpuścić, ale przy rozpuszczeniu nigdy nie pozbędziecie się całości kwasu, e, ze swoich ust. E, trzeba mieć tego niestety świadomość. To było najlepsze, jeśli chodzi o ten zabieg, no to to, że te usta były takie pełne, takie napięte i nie musiałam malować się nawet szminką, wystarczył sam bezbarwny błyszczyk i wyglądało to zarąbiście. Jeśli chodzi o minusy, no to największym minusem są te siniaki do dwóch tygodni po zabiegu. E, jak Wam wspomniałam, ja pracuję z ludźmi, no i po prostu patrzyli się na mnie dziwnie właśnie w pracy, na ulicy, e, w komunikacji miejskiej starsze panie mnie mierzyły wzrokiem, e, także to na pewno było najgorsze. Czy bym powtórzyła ten zabieg? Nie. Ale to z-, ze względu takich czysto prywatnych, z tego względu właśnie, że nie opłaca mi się to, abym musiała chyba spać na pieniądzach, żeby powtarzać ten zabieg co trzy miesiące, żeby tutaj, e, wszystko było ok. E, no i nie ukrywam, że też natrafiłam na filmik. E, ta dziewczyna prowadząca kanał nazywa się Weronika, która właśnie uświadamia ludzi o takich skutkach swoich zabiegów, operacji, e, że to nie jest tylko to fajne, co widzimy później na zdjęciach, ten gotowy efekt, tylko to są też niestety powikłania. Em, wiadomo, że specjaliści podczas takiej wizyty nie są w stanie Wam przedstawić wszystkich powikłań możliwych, mówią tylko o tych najczęstszych, e, a niestety może nawet dojść do tego, że wbiją się w nerw i sparaliżu-, sparaliżują Wam część twarzy, że kącik ust opadnie, e, że pół twarzy, e, opadnie, nie będziecie w stanie, w stanie mimiki swojej pokazać. Mm, no niestety dziewczyny, biorąc pod uwagę to, że chcecie zrobić taki zabieg, trzeba też niestety być świadomym tego, że może coś pójść nie tak. E, nie chcę Wam straszyć, ale podlinkuję Wam po prostu ten e, film w opisie, żebyście były świadomie i żebyście świadomie po prostu taki wybór e, swój podjęły. Ja Wam dziękuję ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik z moim doświadczeniem Wam się do czegoś przyda, że um, jeśli podejmiecie taką decyzję, żeby powiększyć sobie usta, że to będzie w pełni świadomy wybór. Um, dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie filmiki i czy byście e, chciały posłuchać, posłuchać jeszcze takiego mojego pierdzielenia. E, dziękuję za oglądanie. Teraz filmiki są częściej, bo w każdą środę i w niedzielę co tydzień, a nie tak jak było dotychczas, czyli jeden filmik na dwa tygodnie. I mam nadzieję, że się z tego cieszycie, bo ja się cieszę bardzo. Gdzieś tam odnalazłam e, taki fan z robienia filmów na nowo. E, no i się rozgadałam na koniec, no ale zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, ponieważ dążę do piętnastu tysięcy i jestem coraz bliżej, brakuje stu subskrypcji, a moim największym marzeniem jest oczywiście dobić do stu tysięcy, ponieważ moim ogromnym marzeniem z dzieciństwa jest uzyskać przycisk od e, YouTube'a za sto tysięcy subskrypcji, także pomóżcie mi w spełnianiu marzeń. Dziękuję, buźki, pa!
In the coffee shop at the corner of the old.